Nie cichną echa sobotniej walki Adamka z Kliczkiem, szczególnie na twarzy Adamka nie cichną, bo Kliczek to się bardziej męczy podczas czesania niż walką z Adamkiem. Tak to wyglądało. Nasz dzielnie stawał, ale waga super ciężka to dla naszego troszkę za ciężka, bo w zwarciu to Adamek przy Kliczku to wyglądał jak kiosk z kebabami przy Pałacu Kultury. I moim zdaniem przygotowania i taktyka była zła, bo Adamek biegał po lesie i miał bić po dole. No to po dole miał bić, a Kliczkę? Szkoda, że mu nie kazali bić po morze. Lepiej, żeby zamiast po dole Adamek bił po mordzie. No jest taki region polski po mordzie, wokół takiej knajpy, co ja ją znam. No, Adamek to powinien Kliczkę pod halę wziąć i bić po górze. Tak wyrażam opinię, bo brałem kiedyś udział w eliminacjach do pierwszego kroku w boksie. Większych obrażeń nie odniosłem, bo walczyłem i nagle zgasło światło, a jak włączyli, to leżałem w szatni i nie wiem, jak się walka skończyła. I ja dlatego Adamka podziwiam, bo on poszedł na takiego dużego chłopa, słuchajcie, w samych rękawiczkach, żeby chociaż podkowę włożył do rękawiczki. On, oczywiście na szczęście, nie? No i właśnie, nauczeni doświadczeniem Adamka, miejmy zawsze pod ręką podkowę, żeby ją włożyć w rękawiczkę, kiedy przyjdzie nam walczyć z losem. Los ma nad nami przewagę i warto ją zniwelować. Adamek nie zniwelował i jakby nie sędzia, to by panu Tomkowi światło na stadionie zgasło. Jak mi.